Witam, witam serdecznie moich widzów. Dzisiaj będziemy się przygotować do turnieju. Nie wiem, coś tu sobie pogramy. Może na to się zapiszemy. O której to jest? To jest o 19:30. To zrobimy to o 19:30, ja się zapiszę na razie. A, to za 40 minut. Teraz sobie odbiorę sobie tam spina. Ale dzisiaj się pokręciło ze mną. Ale dobra, co nam wyleci? Duplikat. Mam go. O, koło szpanerów. Lol. Cyr. No taki, kupa nawet jest. No fajne, fajne, tylko mnie nie stać. O, jeszcze ten. Nowa. Ale bym chciała mieć tą kapibarę. Ona jest przepiękna. Ja sobie zagram, nie wiem, Block Dasha. Pierwszego wam pokażę, a później już będę pomijał. No, żebym był gotowy na wszystko. No tam wszystkie mapki sobie porobię. Bo poprzyspieszam te tempa. Ale pierwszą zobaczycie. Z botami będę grał. No bo z kim innym mam grać? Będzie muzyczka przez ten czas. Więc nie będzie takiego szumu jak psz. Ogólnie możecie dać subika. I to wszystko. I komentarz napiszcie pod tematem. Zrób więcej turniejów. Jak będziemy coś wygrywać, to nawet za te kupne może coś zrobimy. Dobra, Esunia tu z wami. Oczywiście gramy naszym pingwinkiem. Bo kim innym. Niby. Uuu, chciałem Trikensa porobić, dobra. Pokażę wam kolejną grę. Kolejna gra to ten. Jak to się nazywało? Kuert? Sono Kuert? O. Kill L R.
Ker. Dodał do mojego komentarza serce. Jak ja nawet nie wiem, kto to jest. Później zobaczę. O, jest. K O W R? Nie no, ja to nie przeczytam. Jedna osoba przechodzi. Takie trzecie miejsce już by było git. A najlepiej jakby pierwsze było, no. Oni tu nie wyglądają jak godnych przeciwników do mnie. Oni mają skiny ze zwykłego spina. Wątpię, żeby tu boty miały jakąś specjala. Nigdy nie widziałem bota ze specjalem. Tylko oni na to nie wskoczą. Albo... Dobra, już się może mogę się pożegnać. Dobra. A to? Nie no, za drogo 20. Nie no, żart. To już było. A to? A na tym ile jest pula nagród? Słabo. Na tym jest fajna pula, właśnie mówię. Dobra, to ja chwilę potrenuję, będziecie to widzieć na kamerce. Godzinie wstaję film z tego turnieju, jak mi pójdzie. To były tylko przygotowania. Pozdrawiam wszystkich. Pa, pa.